Przelecieli 14 tysięcy kilometrów, by przegrać 0-12. Obejrzyj ten odcinek do końca, by poznać niezwykłą historię z Pucharu Francji. O Pucharze Polski mawia się, że to puchar tysiąca drużyn, ale to niewiele w porównaniu do Pucharu Francji, do którego co roku zgłasza się ponad 7 tysięcy drużyn. Również z dalekich terytoriów zamorskich Francji. W tym sezonie dwa egzotyczne zespoły zaszły wyjątkowo daleko. Golden Lion z Martyniki i Moulin z Gwadelupy przeszły kolejne rundy regionalne i pokonały też po jednym rywalu z kontynentalnej Francji, aż w końcu w dziewiątej rundzie los skojarzył je już z dużo mocniejszymi rywalami. Moulin przegrało 0-4 z czwartoligowym Romorantin, natomiast dzielne Złote Lwy z Martyniki czekała podróż na północ, do Lille, do jednej z najmocniejszych drużyn Ligue 1. Skończyło się zwycięstwem gospodarzy aż 12-0, a dwóch ich zawodników zdobyło po hat-tricku. Drużynę Golden Lion czekało jeszcze potem 7000 km podróży powrotnej do domu, ale tę edycję pucharu na pewno zapamiętają na długo i kto wie, może za rok zajdą jeszcze dalej.